Wiecie co, nie było jednak szans, żeby wygrać tamtą bitwę, więc postanowiłem, że rozegram ją jeszcze raz. Dalej poziom trudności taki, jaki był, z tym, że zmieniłem trochę ustawienie i wywaliłem, e, wywaliłem mm, i wywaliłem Fasolta i włożyłem Moguna, który, który jest odrobinę lepszy od Fasolta bez awansu. E, I zobaczcie, co się pięknego tutaj dzieje, gdyż już w pierwszej turze wyeliminujemy tego dużego ścierwojada. Widzicie, to było takie proste. Dwa ruchy i gość, który miał dziewiętnaście punktów życia, nie żyje. Mark of Prey i podwójny, yy, podwójny atak Rain of Arrows, nawet za bardzo, trochę, <laughs> trochę, trochę za bardzo przeholowałem podczas zabijania tego, tego wroga, no ale, ale cóż, stać mnie na to, myślę, że będzie dobrze. Yy, tak, tutaj największym problemem są właśnie łucznicy, znaczy procarze wroga, którzy przygotowują od groma, od groma i jeszcze raz od groma tych kamieni rzucają. Gdzie ten rzucił te kamienie? Bo nie widzę tutaj na mapie, gdzie one są rzucone, nie wiem. Tutaj no myślę, że będzie to dobrym pomysłem, aby... Chcę się go pozbyć jak najszybciej tego, tego wroga, bo on będzie mi bruździł. Tak, ten tutaj pewnie zaatakuje mm, Egila, zabierając mu punkty pancerza, ale to jest akceptowalne na szczęście, więc jakaś to strata oczywiście jest, ale nie największa. Tutaj zużyłem bardzo dużo punktów siły woli, ale wiecie co, lepiej się nie oszczędzać, yy, żeby potem żałować, tylko po prostu używać siły wo- siłę woli, aby, aby coś z tego było. No jakby nie to morale, to bym teraz używał drugiego poziomu yy, obrony, a nie pierwszego, no ale cóż. Eee, Okej, myślę, że możemy zejść i zaatakować tutaj tych gagatków, tak zwanych. Oni mnie denerwują. A w międzyczasie ci sobie nie będą nic, nic ważnego e, działać. Dobra, muszę Ruka odsunąć odrobinę. E, I wiecie co? Jeśli bym zabił tego wroga, to by mi to bardzo, bardzo pomogło. I właśnie tak zrobię, bo wtedy te bomby nie wybuchną i, i, i nie będę musiał się przejmować pozycjonowaniem Alet i e, tam, tam dalej moich ludzi i, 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 i tej, tej babki, jak ona ma na imię.
No, myślę, że możemy powoli otukiwać tego gościa, żeby również się go pozbyć. Tak, i tutaj ci sami zaczynają, te bomby, które tam podłożyli, zaczynają wybuchać i mm, to sami siebie będą ranić, szczególnie ten gość będzie obrywał. Więc to jest oczywiście korzystne jak dla mnie. Ten może jeszcze rzuci, no może tutaj Weavera to niezbyt dobrze przemyślany ruch. Niezbyt korzystny, może przemyślany to może nie. Niezbyt korzystny ruch dla, dla, dla wrogów. Mm, dobra, i Egil dalej się broni. A tu gość mu dalej zabiera punkty pancerza. Tutaj muszę Ivera stąd zabrać. Wiecie co? Wycofam go całkowicie. Stworzę tutaj pole obrony, a tam Egil będzie działał i starał się walczyć jeszcze przez te parę kolejnych tur chociaż, aby, aby te trzy tury jeszcze wytrzymał. To jest moim celem nadrzędnym. Eee, dobra, tutaj jest bezpieczne pole, więc mogę zacząć zabierać punkty pancerza temu. Bezpieczne pole przed tym, bo on ma nieuszkodzone ani pancerz, ani punkty życia, więc będzie problematyczne, aby, aby go załatwić jakoś w, w miarę dobry sposób. Teraz nie pamiętam, te bomby chyba nie wybuchają, nie? Z tego co mi się kojarzy, to nie, więc tutaj się po prostu zatrzymam, ale... No dobra, wy możecie bić w Ivera ile wlezie, znaczy w Egila ile wlezie. Tam możemy odpoczywać, tutaj ci dalej będą bić Egila. No, raczej wszystko, wszystko dobrze idzie. Tutaj się odrobinę przemieszczę, bo muszę zacząć zabijać, bo jeśli nie, to w następnej turze nie otrzymam punktów do naładowania do rogu i będzie niedobrze. Okej. Hmm. A spróbujmy, może tutaj wystarczy się przesunąć. Ten tutaj dalej zabiera pancerz Egilowi niestety, mimo, mimo ochrony. Hmm. Dobra, ruch może, myślę, że może zacząć powoli wykańczać tego procarza w następnej rundzie. Myślę, że jak on podejdzie, to się go wykończy, on już nie stanowi żadnego problemu. Rzucisz procą? A, miałem nadzieję, że rzuci... No, najlepsze byłoby, jeśli rzuciłby kamieniem, to wtedy, wtedy bym się nie musiał przejmować w ogóle. Mm, przez następną całą rundę nim nie musiałbym się przejmować. Okej, dobra, myślę, że również ten gość może dość mocno oberwać.
Ten tu nic ciekawego do powiedzenia nie ma. I Mogun, Hogun, Hogun, Mogun. Tak, to chyba czas, w którym należy zabrać się za, za tego dredża i zabrać mu aż cztery punkty pancerza. Tak, extortion na, na berserkerach jest naprawdę, naprawdę niesamowite i to jest jedyna dobra sprawa, mm, jaką mogą nam oni, oni zaoferować. Dobra, ostatni punkt siły woli dla Egila, ale w następnej rundzie zabijam tego gościa, więc nie, nie będzie tak źle. Tak, wy tutaj jeszcze więcej, tutaj narzucajcie tych kamieni, sami się pozabijajcie jak idioci. Iwer, odpoczywaj, dobra, nic tu po tobie niestety. Ech, już się zaczynają przebijać przez pancerz niestety. Tego gościa muszę zabić, ale w następnej rundzie zrobi to ta babka. Dobra, ten gość również załatwiony. I zginie mi chyba tylko Mogun. O, jak miło, tutaj pancerza pozabierał wszystkim, łącznie niestety z Egilem. No ale cóż, tak, taka to jest gra. Nie jest dobrze, bo... Dobra. Mm. Wiecie co, nie ma sensu, żebym atakował tego, skoro Alet go zabije w następnej rundzie. A on zabije Moguna. O! Postanowił zaatakować Oddleif. Tego się nie spodziewałem. Ale tak czy jak muszę zabić tego gościa. Najpierw. I dopiero będę mógł się zabić. Będę mógł zabić tego. Myślałem, że zabiję po prostu e, Moguna. A tu, a tu taka przykra niespodzianka. Myślę, że mnie stać, więc po prostu użyję Flaila. To zawsze jakieś większe obrażenia. I w następnej rundzie powin-, po, powoli powinienem zabijać pozostałych wrogów. Okej, sytuacja się wyklarowała mniej więcej. Myślę, że mogę zaatak- zacząć atakować Egilem, no, który jest co prawda w trudnej sytuacji, ale no, a teraz jest w jeszcze trudniejszej niestety. Mm. Następną rundę ma ten koleś. Dobra, kurczę, niech stracę już te punkty siły woli. Tego gościa trzeba zniszczyć jak najprędzej. Ten tu nic nie zrobi. Ja cię kręcę, nic nie zrobi. Zabrał cztery punkty siły woli. To jest nic, naprawdę. Mm.
No tutaj chyba nawet, no tu nie ma znaczenia. Tak czy jak jeden punkt siły woli muszę wykorzystać, to równie dobrze mogę użyć tego fajnego czegoś i gość skończył z minus dwudziestoma punktami życia. Następna runda należy do tego, więc on nic nie zrobi, więc zabije tego. No i Egil, no Egil, no mi teraz mimo, mimo wszystkiego Egil jest bezużyteczny, mając taką ociupinkę punktów y, życia, więc po prostu go opuszczę i niech zginie niestety. No. Dobra, ten na szczęście rzuca kamieniami, przed którymi będziemy się w stanie jako tako obronić. No, chociaż to nie do końca tak jest, bo zostało ich tylko trzech, będzie ciężko, bo patrzcie, jak często rzucają tymi, teraz tymi kamieniami. Tu chyba będę bezpieczny, więc po prostu zabiję tego gościa. I zobaczę, co stanie się w następnej rundzie. Tego by pasowało zabić, a jednak to nie ten. Jednak wybuchło i straciliśmy kolejnego trashera. Oj, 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 oj. No cóż, nie mogę zabić żadnego z nich jednym ciosem, więc po prostu będę musiał i tak rozdzielić się na dwa. Oj, to był mój błąd, że zostawiłem tam Alet, która teraz prawie, prawie ginie. No, która właściwie ginie. No cóż, strasznie dużo mi tutaj zginęło wojowników, niestety. Zostało mi, zostało nas tylko dwóch, ale wiecie co? Jest nadzieja, że to wszystko zakończy się dobrze. Jest nadzieja, bo Iver jest w świetnej kondycji. Yy, yy, Iver jest w naprawdę dobrej kon- kondycji. Yy, Róg również nie narzeka, więc jest szansa, że to skończy się dość pomyślnie dla mnie. Okej, tutaj nie zabiję. Nie, właściwie myślę, że to czas, żeby, żeby go zabić. A co się stało? Czemu nie dostałem punktów wzroku? Cholera. Dobrze, i teraz będzie najtrudniejsze. Zabijmy ich więcej, gdy uciekają. I to jest naprawdę trudne, gdyż mam tylko dwie postaci. Co jest z jednej strony lekkim plusem, ale z drugiej strony patrzcie, ile ich jest. Ich jest cała masa, nas jest tylko dwóch, na szczęście mówię. Dość mocne mamy postacie i zanim oni się ruszą, to my będziemy mieć kilka dobrych rund na, na, na zniszczenie. Po dwie rundy będziemy mieć, aby, aby się tam poprzesuwać. Mm.
Wiecie co? Chyba pójdziemy w górę, aby, aby załatwić, załatwić tych wrogów. Będzie, myślę, to lepsze i będzie da nam jakieś szanse na wykończenie tych przeciwników, zanim, zanim cokolwiek się stanie. Na przykład ten, ten zaraz zginie od strzały Ruka, zanim w ogóle będzie mógł cokolwiek zrobić, to jest piękne. Widzicie? No to akurat wybrałem sobie słabszego z nich, bo był po prostu bliżej. To jest właśnie fajne w tej grze, że gdy zostało tak, tak niewielu, o no, gdy zostało tak niewielu wrogów, to tak łatwo jest ich niszczyć. Um, czy będę potrzebował dwanaście? A tutaj mi zostanie... Róg ma ile? Róg ma dwa punkty, a wiecie co, rozdzielę to po połowie, więc... Chociaż mogłem użyć Mark of Prey, może byłoby lepiej. No, straciłbym, no nieważne. Tak czy siak, boom, gość nie żyje. A punkty renomy lecą, hurra! Tylko jak mówię, yy, ciężko mi będzie, bo tutaj są pojedynczy przeciwnicy, to nie jest tak źle, ale zaraz zaczną się ci przeciwnicy schodzić do kupy. Tutaj, jak widzicie, cała chmara tych dredżów. Będziemy mieć przewagę oczywiście, yy, ale to nie znaczy, że to nie znaczy, że to nam tak wiele niestety pomoże. No cóż. No ale możemy ciągle wygrać tą bitwę, możemy ciągle ją wygrać. Dobra, myślę, że tutaj mamy czas, żeby zaatakować mu punkty pancerza i później zaatakować mu punkty życia dopiero. Tak, aha, no dobra, teraz jest Iver i będzie... No i cóż, no niestety muszę, muszę, muszę wykorzystać kolejny punkt siły woli, ale na szczęście się go odzyska dość szybko. Kurczę, nie zbierajcie się w takie kupy, proszę was. Okej. Sprawdźmy, kto tu może być problem stanowić. Ten może stanowić problem, ci pomniejsi raczej problemu stanowić nie będą. No cóż, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Spróbuję się tutaj do góry, u góry planszy ustawić i, i zobaczymy. Okej. Dredże wykonali pierwszy ruch. Wiecie co, chyba my też już musimy zacząć wchodzić do walki. No nie mamy innego wyjścia. Ach, tutaj po przekątnej stanęli, co naprawdę mi nie pomaga. Aha, to nie mogę mieć więcej niż dwa willpowera.
podczas tego, gdy, gdy mam takie niskie morale. Myślałem, że można doładować powyżej, przynajmniej do normalnej ilości ten, wiecie o co mi chodzi, ale jednak jak się okazuje, nie. Tutaj ten dredge za, zablokował extortion dla Ivera, właściwie to mnie to nie boli, bo Iver i tak nie mógł używać extortion, więc chwilowo dobrze to wyszło. Dobra, zaatakujmy jeszcze raz go w pancerz i potem raz jeszcze i będę go mógł zabić jednym ciosem. Tak, mamy wielką przewagę w, w, w rundach. Większość tur dredży jest, jest bez sensu. Dobra, zabijmy go. Tutaj naprawdę ten przedmiot, który przywraca pancerz i siłę woli Rukowi jest, jest nieziemski. Oj, tu niedobrze to wyszło. Bardzo ładnie tutaj rozegrali to dredże. To śmieszne, ale tak było. W następnej rundzie jest ten Fircyk. Czy on może coś mi zrobić? Może mi zrobić, no ale ja nie mogę mu zrobić nic. No, on ma mało punktów życia, więc raczej nie będzie problemu. Zada nam punkt pancerza. pięć punktów pancerza, no <laughs> jeden pies. Nie, strasznie dużo nam zadał obrażeń, to jest bardzo, bardzo niekorzystne. Dobra, wykończmy tego chłystka przy pomocy, przy pomocy Margot Prey. O kurczę, przeżył. Mogłem go normalnie załatwić. No ale wiecie co, chyba ich po prostu zostawię. Przy tego dużego zabiję, bo on ma te specjalne umiejętności, może być niebezpieczny, a, a tak to po prostu tego gościa zostawię, mimo że tutaj mi zadał dość dotkliwe straty. Cztery, myślę, że zadamy mu pancerz, niech mu pójdzie i w następnej rundzie niech się martwi, co zrobić. Dobra, Iver tutaj nie za bardzo ma co robić. Tego dredża bym jednak zostawił przy życiu. Hmm. Chociaż on zabiera zbyt dużo pancerza. A, może go jednak zabiję. Mogłem go wcześniej zabić może. No, no cóż, błędy się zdarzają nawet najlepszym. Hmm, w następnej rundzie kto jest? W następnej rundzie jest ten gość. On ma zasięg dokąd? Ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć pól. Raz, dwa, trzy. No dobra, spokojnie zaatakuje Ivera, więc wiecie co?
Nie pozwolę mu zaatakować Ivera, bo Iver jest zbyt dla mnie cenny, mimo że ma tylko zostało mu sześć punktów pancerza. Z drugiej strony Rookowi, no dobra, i tak zaatakował Ivera i Iver już przestał być cenny tak naprawdę. Teraz jest Iver cenny przede wszystkim z tego powodu, że póki on żyje, wrogowie nie weszli w tryb pilarz. Dobra, wykorzystam te punkty siły woli, bo trochę je zmarnowałem w poprzedniej rundzie. Ojej. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Muszę z tego jakoś wybrnąć, żeby mi nie zabili Ivera, zanim nie zostanie przynajmniej co najwyżej dwóch dredżów. Na szczęście ten nie ma zasięgu. Mm. W następnej rundzie jest ten pajac. Eee, chyba się wycofam Iverem, tak, tak zrobię. Wycofajmy się Iverem, to da nam czas do następnej rundy, do namysłu. A Rookowi zada punkt pancerza, który mu się zaraz zregeneruje. <laughs> Więc to nie stanowi żadnego problemu. Teraz kogo by tu zaatakować, żeby to wyszło jak najlepiej w następnej rundzie jest ten gość. Ten gość, on ma zasięg na Ivera, więc pasowałoby go ściapać dość mocno, ale nic mu nie zrobię, no nie zabiję go naraz, nie, nie uda mi się, więc po prostu zadam mu pięć punktów pancerza i, i to wystarczy, aby Iver przeżył. Iver, Iver, Iver. Dobra, wycofaj się, chłopaku. Zaatakuj tego gościa w pancerz i co dalej? Ten, no dobrze. Kurczę, ten przedmiot jest naprawdę, jeśli nie ten przedmiot, który ma Rook, to już dawno Iver by, to już dawno by Rook był bezużyteczny, a dzięki temu mu się pancerz regeneruje i regeneruje i regeneruje. Ehm, Iver jeszcze przyjmie jeden cios od tego gościa, chyba że użyje wtedy willpower, ale... Ale, ale co by tu zrobić? Zastanawiam się, czy atak-, kogo zaatakować Rookiem. Czy temu pół życia zabrać, czy, czy, czy temu? Ten Dredge i tak raczej. Ten, ten Dredge i tak zaatakuje tego, ale czy on chce zostawić sobie te punkty siły woli na coś, czy nie? A wiecie co? Załatwię tego. Już nawet nie przejmuję się stratami, ważne, żeby przeżyć tą bitwę. Ojej, oj, oj, oj. Nie udało mi się, to było złe, ro-, źle to rozegrałem niestety. Mm, i teraz mogę ponieść tragiczne konsekwencje moich czynów. Nie mogę uciec na żadne bezpieczne pole.
Więc po prostu zużyjmy tyle siły woli, ile damy rady i miejmy nadzieję, że uda nam się wygrać. No i ten już zaczyna bić w punkty życia. To jest niedobre, bo tak to zabiłbym tego gościa na jeden cios, a tak niestety nie uda mi się go zabić na jeden cios, ale użyjmy siły woli. Aha, nie mogę użyć siły woli przez cholernego gościa, który... Przez jego specjalną umiejętność, cholera. No, poniżej... Oj, ta bitwa naprawdę jest bardzo, bardzo bliska. Jesteśmy blisko porażki, blisko zwycięstwa, ale chyba jednak, chyba jednak uda nam się wygrać. Tutaj pancerz się regeneruje, siła woli się regeneruje. A, i uda się, uda się. Róg jako ostatni gość na polu bitwy przeżyje i pokona wroga. Udało się. O, i super, zyskaliśmy obsydianowy pierścień, ale i straty tylko trzech wojowników, trzech warli. Naprawdę super. No lepszego, lepszego, lepiej się tego, pewnie się dałoby, ale, ale naprawdę to kurczę, no super, że udało mi się pokonać podwójnie szarże, nie dość, że mieli przewagę. No i rozmowa się nawiązała. No to ciekawe, mówi Fasolt. Już drugi raz zostałem wysłany, aby znaleźć Warla, który prowadzi, yy, który idzie w moim kierunku razem z ludźmi. Co, co tu robią dredże? Bogowie, nikt nie wie, co tutaj się wyprawia. Zniszczyli Grofenheim, wypalili je do ziemi. Tracimy ziemię codziennie. Codziennie tracimy, no, ustępujemy im. Oddajemy ziemię, aby się wycofać. Jorund jest w Einaroft. No cóż. Wysłali mnie, abym wziął Krumra i resztę z Wyrmtoł, kiedy natknęliśmy się na bandy tych, tych dredżów, czy żużlowców, czy jak to tu po angielsku jest. Aż Fasolt zęby pokazał.
Jest tam więcej dredżów, skąd przyszliśmy. To wszyscy warlowie, których zebrałeś, Krumr? Co wyście tam robili? Jedli się nawzajem? <laughs> Aj, to dobre. Wielu poszło do Blocksbarg. Czyli mówisz, że Grofenheim jest kompletnie zniszczone? A Wognir nie żyje. Żużlowcy deptają nam po piętach. A warlowie, którzy, których wysłałeś na północ, prawdopodobnie już nie żyją. No cóż, niestety. Świat się kończy. To koniec świata. No, to wcale nie nowe wieści. Zbieramy się wszyscy w Einaroft. Tam, gdzie, gdzie się udamy. Czekaj. No i cóż, Fasolt patrzy na karawanę i tam widzi mężczyzn, kobiety i dzieci. Ale oni z nami nie idą. Co? Fasolt? Właśnie uratowaliśmy ci żyć. Najpierw umrę, niż będziesz musiał mnie zabić, jeśli chcesz nas odesłać. Co masz na myśli, oni nie idą? Hmm, które by to wybrać? Tak, właściwie nie ma to żadnego znaczenia, którą opcję wybierzemy. Właśnie uratowaliśmy ci dupę. Mały. Nie masz pojęcia, jak wielu żużlowców, nie wiem, czemu to zacząłem nazywać ich dredżów żużlowcami, no ale dobre. Zabiłem przez ostatnie tygodnie. Nie biorę się do walki, jeśli wiem, że nie mogę wygrać. To dotyczy również tego, że ludzie nie wejdą do Einaroft. Cholera, Fasolt, kto, kogo to teraz obchodzi? Co się do cholery stało z Grofenheim? No i cóż, zanim Fasolt mógł odpowiedzieć, yy, niski jakiś łoskot przy, przy yy, zwrócił twoją uwagę, yy, coraz głośniejszy i głośniejszy. Yy, mimo... Co? A, no i ten łoskot pochodzi ze strony Grofenheim yy, i przekształca się w, w, w pękanie, czy jakieś rozwalanie i zbliża się.
W- Ruszajcie! Fa... No, po prostu powiedział, nie, nie zatrzymujcie się, zanim nie dotrzemy do Herdbor. No i jest łoskot. Widzicie w tle, co tam się dzieje? Cała góra się rozwala. Góry się rozwalają. Widzieliście tam jakiś odwłok węża czy coś? Widać w oddali. Coś się do cholery dzieje. Świat naprawdę się chyba kończy. To było straszne. I kolejny święty kamień. Ale to zobaczycie dopiero w następnym odcinku.